Dzień dobry, dzień szósty, czas zacząć. Wstaliśmy dzisiaj bardzo późno, ale się wyspaliśmy. Szybkie zakupy w Norma.
Kochanie, dzień siódmy.
Dzisiaj piątek?
Tak.
Dzień siódmy. No już nam z tego wszystkiego się dni mylą. No dobra, dzień siódmy. Dzisiaj w planie 71 km. Małe zmiany w naszej organizacji, ale to wszystko później się okaże, co i jak. Pa. Tutaj dokładnie przechodzi granica w tym miejscu, gdzie kończył się dawny DDR i w 1990 Niemcy się zjednoczyły. Kolejny zjazd przed nami, ja nie kręcę jak jeździmy, bo rozwijamy prędkości ponad 40 na godzinę. Udało mi się dzisiaj rekord pobić i mam na liczniku, zaraz wam pokażę, rekord z sakwami, bo bez sakw mam troszkę większy. 50,5 na godzinę. Chyba całkiem spoko. Jak na obciążenie tylko z tyłu. Na każdym zakręcie czuć, że mocno buja. I tak cały czas. Co chwilę taki znak. Tylko że raz z górki, a raz pod górkę. Tym razem z górki. No ale telefon muszę schować. Może znowu jakiś rekordzik padnie. Karola jeszcze mieli. No już widać spadek. A bomba, bomba, bomba. Trochę nogi bolą, ale co tam. Chwila oddechu. Czas na chwilę oddechu. Żeby go złapać, bo serce to przez gardło chce nam wyskoczyć. Ale jest ładnie. Dzisiaj słońca nie ma, są chmury. Ale za to paruwa jak w Tanzanii.
Za nami lekko ponad 15 km dzisiaj. Mielimy dalej pod górę. A znowu się wspinamy na jakąś większą górkę, więc co jakiś czas będziemy się zatrzymywać, żeby właśnie złapać oddech, uspokoić serce. To ma być przyjemność. <laughs> To ma być przyjemność, wiadomo, co nie? Nie wiem, czy to widać. Ale to jest naprawdę sporo. Stromo. Super. Szczerze? Raj dla rowerzystów szosowych. Z sakwami ciężko, ale na szosie tu musi być bajka po prostu. Czy ja tego jestem pewien. Jak tylko wrócę do domu, zaczynam składać swoją szosę. Dobra, pedałujemy. Masakra. I tak cały czas. Albo mocno z góry, albo mocno pod górę.
Have you heard about the summer snow? When it falls on you, your blood runs cold. But don't you sweat your
Ale pachnie mokrą ziemią. Taką... Kto ma działkę, ten wie, jak się przekupuje na jesień działkę, przygotowuję na nowy sezon, albo po prostu coś się w niej robi, to ziemia pachnie. Ma swój zapach. Bardzo go lubię. O, właśnie, tam są jakieś prace rolne. Lekko wieje w naszą stronę, stąd ten zapach.
Love, the more you live. Do you ever feel like going back when nothing seemed to be a drag? You ran until your legs gave way, then you cried and got back up again.
Myślą o nas, myślą. Fajnie to rozwiązane. Bezpiecznie. Troszkę nadkładamy metrów, ale safety first.
Have you heard from the sky all about it? Down the river, high tide flows around it. Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live.
Chwila przerwy była. Wjechała buła z pastą jajeczną. Tak siedzieliśmy na ławce i mówimy, że w zasadzie to od kilku dni nie myślimy o tym, ile dni minęło już w trasie. W zasadzie nie interesuje nas za bardzo, gdzie jesteśmy. Nie wiemy w tym momencie, co to za miasteczko, jaka jest jego nazwa. Odcinamy totalnie myśli. Podziwiamy miejsca, gdzie jesteśmy i najzwyczajniej w świecie odpoczywamy. Karola przed chwilą powiedziała, że nie wrzuca tu żadnej złotówki, bo nie chce tu wracać już. <laughs> To co, piękna, jedziemy? Odpoczęłaś?
Nie.
Ale jedziemy? No to jedziemy. Dobra, magiczna liczba przekroczona. O właśnie, o te bzyczki mi chodziło. Całe Niemcy jeżdżą na tym. Kurde, tyle dni musiałem czekać, żeby je w końcu nagrać. A tu nagle łup. Dobra, gdzieś tam w te góry musimy jechać. Mam nadzieję, że to będzie ostatnia walka dzisiaj. Z zaplanowanego na dzisiaj dystansu zostało nam lekko poniżej dyszka. Więc już ostatnim tchnieniem to wydusimy z siebie. Prawda?
Tak.
Nie, ja jeszcze gorzej śmierdzę. No, ręce mam czyste.